Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Proszę Państwa, dzisiejsze nasze spotkanie ma charakter szczególny. Mamy przyjemność gościć w naszej szkole pana Józefa Linka, poetę, śpiewaka operowego i to, co bardzo ważne jest, to absolwenta naszej szkoły. Witam bardzo serdecznie naszych gości, którzy dzisiaj raczyli uświetnić naszą wizytę. Witam panią starostę Małgorzatę Tudaj wraz z panem wicestarostą Józefem Gismanem, też absolwentem naszej szkoły. Jest mi niezmiernie powitać członka zarządu powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego, pana Stefana Wałacha. Serdecznie witam panią Danutę Wróbel, wiceprzewodniczącą Rady Powiatu. Ogromnie cieszę się, że jest z nami pani dyrektor Powiatowego Zespołu Oświaty, pani Aurelia Stępień. I oczywiście bardzo ogromnie cieszę się, że jest z nami pani skarbnik powiatu, pani Wiesława Trelka. Bardzo, bardzo gorąco witam nauczycieli naszych szkoły, tych z Państwa, którzy uczyli w szkole, a jednocześnie byli uczniami pana Józefa Linka. Panią Kornelię Durkacz, bardzo mi miło. Pani profesor uczyła przedmiotów zawodowych budowlanych i wychowawcę, jednocześnie nauczyciela matematyki, pana Antoniego Cieleckiego. Występ naszego gościa uświetni pan dyrektor szkoły muzycznej, pan Gotfryd Włodarz. Za chwilę wszyscy Państwo zobaczycie i pana Gotfryda, i pana Józefa Linka, a ja wykorzystam i w kilku słowach powiem być może o dorobku pana Józefa Linka. Pan Jozef Linek urodził się w Kędzierzynie-Koźlu, uczęszczał do naszej szkoły. Szkołę skończył w roku 85. Po skończeniu szkoły studiował na Akademii Muzycznej we Wrocławiu. Następnie studiował w Wyższej Szkole Muzycznej w Kolonii. Skończył kierunek wokalno-aktorski i aktualnie śpiewa w operze w Bonn. Pan Jozef Linek kocha poezję i kocha muzykę.
Miałam możliwość przekonać się o tym godzinę wcześniej, kiedy to właśnie rozmawialiśmy na temat poezji, na temat muzyki, jak wielce muzyka i poezja otwiera duszę człowieka. Myślę, że za chwilę koncert, który będziemy mieli okazję usłyszeć i niewątpliwą przyjemność usłyszeć wiersze recytowane przez naszego gościa, pozwolą nam właśnie na odrobinę tej wrażliwości, na otwarcie naszej duszy. Dodam jeszcze tyle, że pan Jozef Linek jest autorem 3 tomów poezji. Te tomy noszą taką nazwę, takie tytuły jak Kwitnący pył, Szumiąca cisza, Kwitnąca cisza. Nasz gość napisał również libretto do opery Der Mantel, znanej kompozytorki holendersko-francuskiej. Życzę Państwu miłego odbioru, przyjemnych wrażeń, miłych chwil i jeszcze serdecznie powitam pana Fryderyka Trautberga, bardzo nam miło. I poproszę naszych gości, pan Jozef Linek i pan Gottfried Włodarz. Bardzo nam miło.
Dzień dobry, witam wszystkich. Cieszę się niezmiernie znowu być w murach mojej byłej szkoły. I tak jak wszedłem, to od razu myślę, a schody się nie zmieniły, schody są te same, które były. Tylko obok schodów są teraz automaty na kawę. Kiedyś tego nie było, kawy nie było też. No, także to jest takie bardzo miłe, przechodząc przez korytarze, czy zaglądając do sal. Jest niesamowita zmiana i widzę, że są niesamowite możliwości nauki, patrząc na sale wyposażone w komputery. Także nic innego, tylko uczyć się i zdobywać świat. Guten Abend, liebste Nacht. Du darfst sie küssen, wie junge Wind die wunderschönste Braut. Guten Abend, liebste Gedanken, du darfst sie für sie scheinen, wie Vollmond in der sonnigen Nacht. Guten Abend, liebste Schatten, du darfst sie berühren wie Sterne die Meeresau. Guten Abend, liebster Traum, der für mich am Morgen erwacht.
Słońca wspomnienie otarły szczęścia łzy. Dzień dobry, piękna księżniczko, powiedział chłopczyk, budując zamek na piasku w swoim śnie. Jesteś tak piękna, jak kropla rosy o świcie, ubrana w płatki róż. Jesteś tak piękna, jak powiew wiatru i oddech ptaku śpiew. A gdy dorosnę, obudzisz mnie pocałunkiem swym, a ja zostanę na zawsze rycerzem twym. Wenn vom Himmel Sterne fallen, Nachtigall nicht enden will, weiß ich nicht, wie mir geschehen, und in Stille ich liebe dich. Kiedy niebios gwiazdy łkają, słowika pieśń nieskończonością jest. Nie chcę wiedzieć już dlaczego, w ciszy życia kocham Cię. Ich hörte den Wind singen, für dich, du Liebste mein. Die Sterne weinend klingen, vereinten uns im Traum. O świcie śpiewałem z różami, drzewa przysłuchiwały się nam. Słońce znów tańczy walca, łzy aniołów wyschnięte w pustyni duszności Twych snów. Der Mond, der dich zum Träumen erwacht, der Meeressand, der deine Füße streicheln darf, die Sonne, die dir den schönsten Brautstrauß schmückt, der Wind, der mit meinem Atem deine Wangen berührt, der Traum, der für uns in Ewigkeit geht. Ich bin dein Belästiger, der ewig dich lieben wird. Księżycem, śpiewem budzącym marzenia senne Twe, morzem, piaskiem pieszczącym stopy Twe, słońcem, promieniem splatającym włosy Twe, wiatrem, oddechem całującym usta Twe, snem, marzeniem kroczącym w naszym śnie, ja jestem Twym przeznaczeniem, co wiecznie Cię kochać chcę.
Lasziv, ganz lasziv, berühre ich deine Träume, du willst. Langsam, ganz langsam, wie ein Sklave, berühre ich dein Gesicht, du spürst. Leise, ganz leise, wie ein Stummer flüstere ich mein Glück, du hörst. Hände, meine Hände sterben vor Hunger nach dir, du nährst. Finger, meine Fingerarmee kopflose Krieger erobern jeden Körpertraum, du ergibst dich. A oczy twe błyszczą, jak perłowy słońca blask. A oczy twe błyszczą, jak rozgwieżdżonego nieba dźwięk. A oczy twe błyszczą, jak miłosny anioła sen. Lass mich nach Hause gehen und küss zum letzten Mal mein liebster Atemtraum. Lass mich nach Hause gehen, berühre meine Träume nicht mehr, mein liebster Schicksalsgesang. Lass mich bitte fliegen zu dir, mein Windestanz, wie weiße Taube im letzten Herzenstraum. Durch Wälder, durch Flüsse, über Berge und Wiesen, zurück zum Kindesaugentraum, zurück zum letzten Anfangsatemhauch. Durch Nächte und Tage suchten nach eins, wie unser Traum, der sich nie berühren darf. Kniend am grünsten Grasaltar in blühende Zaubergarten schenke ich dir mein Herz und meinen letzten Atemhauch.